<laughs> Była pogoń do ogrodu po zbiory i upadek na kupę, tak? <laughs> Dobra, nie ma co się martwić, lecimy dalej. Moi drodzy, dzisiaj luźny odcinek z małych zbiorów warzyw ze szklarni, z warzywnika i troszeczkę tam mm, owoców. Mówię taki luźny, bo bez żadnego spinania się z profesjonalizmem upraw. Po prostu chciałem was troszkę zachęcić do uprawy ogrodu. To może być fajna rzecz nie tylko dla ludzi, nie wiem, sześćdziesiąt plus, ale trzydzieści plus jak ja, już prawie czterdzieści, czy nawet kilka plus można czerpać z tego przyjemność, pomimo że sadzonki mieliśmy kiepściutkie, wszystko na szybko było organizowane, wiele rzeczy wysiewaliśmy z nasion sporo przeterminowanych, to coś tam mamy i już wam opisuję, co będziemy sobie tutaj robić. Może ktoś z was się zachęci jeszcze w tym roku albo w przyszłym coś tam pokombinować z dzieciakami na przykład w ogrodzie. Mamy tutaj większość to pomidorów w szklarni, ale jeszcze były, bar- no, były bardzo późno posadzone, więc nie ma jeszcze żadnych pomidorów do zbioru. To odpuszczamy ten temat. Tutaj mamy troszeczkę papryki, ale to też jeszcze nic, nic tutaj właściwie nie rośnie. Mamy troszeczkę ogórków. Tutaj nie tyle, że wam reklamuję, że to jest ogórek Iwa, tylko mówię, bo one są krótkie w porównaniu do innych niektórych szklarniowych. No i, no i po prostu takie są, żebyście się nie dziwili, że takie krótkie ogóry o takie, takie małe wacki do, <laughs> do zebrania są. Kto zbiera ogóra? Jest. Proszę zaprezentować pana ogórasa. Taki, no to jest taki standardowy właśnie tej odmiany ogórek około osiemnastu do dwudziestu powiedzmy centymetrów do pudła, proszę pani. I szukamy następnych. Pani Jaśmina teraz chce, tak? Ale nie, Jaśminie to tutaj z brzegu daj, bo ona nie sięgnie tak daleko. To tego niech przytrzyma. Trzymaj tego dziada. Tak jest. A ty deli- nie tak, odwrotnie nóż. Tamtym się kroi, tak jest. I delikatnie, żebyś siebie ani, ani jej nie pacnęła. Piękny ogórasek do zbioru tutaj. Zobaczymy, czy da się łatwo go odkręcić, bo tego typu rzeczy to tu na przykład mamy takiego ogóraska. Jakbyśmy go tak troszkę odkręcili? Nie chcę. Można go urwać całego, ale czasami takie te na przykład dynie, kabaczki to fajnie się ukręcają. No cóż, szukamy jeszcze dużych. Jest coś jeszcze? Są jeszcze. No to lecimy do nich. Już prawie ci zszedł, bo słyszałem jak pęka, zobacz. Bum, jest. Też ładny, proszę bardzo. Ależ będzie mizeria i do pojedzenia, tak?
Zbieramy wszystkie duże ogóry. No dobra, ten damy mu jeszcze jeden dzień, niech sobie podrośnie, tak? Co dwa, trzy dni mniej więcej zbieramy. O, tu jeszcze na ziemi leży. Zobaczcie, to jest ta odmiana, co y, jakaś inna się tu zapodziała. Tam leży na, na ziemi, to też go najlepiej zebrać. A co ty, do pudełka też wchodzisz?
Nie.
<laughs> O, znowu wchodzisz do pudełka. Ty jesteś ogórek, czy jak?
Tam jest.
No to wyciągaj go, co się boisz? Przecież to ziemia cię nie ugryzie, nie?
Nie, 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 ale łaskete. Łaskete.
Łaskoczy cię, góras? Przecięłaś go? No to już, tylko wyjmiemy. To jest jakiś inny, mi się zapodział, a był nazwany, że Iwa, no i go też posadziłem, a to jakiś taki zwykły ogóras gruntowy. O, tu jeszcze ładny, tak, tego też można wziąć. Trzymaj porządnie, dziada, a ty go delikatnie ciach, ciach, ciach. No, żeby tylko tutaj... O, super. No, przeglądamy, czy jeszcze są, czy to już reszta to małe zostały, to damy im podrosnąć. Tata w międzyczasie przyjdzie jeszcze później tutaj troszeczkę takich dodatkowych pędów pousuwa, bo w tym roku staram się na jeden pęd prowadzić. No i dobra, ile tych ogórasów mamy? Liczymy, proszę bardzo.
Ja liczę.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Siedem. Ostatnio ile żeśmy zebrali?
dziewięć.
Dziewięć. A jeszcze wcześniej ja przywiozłem wam trzy, tak? Do spróbowania. No to już troszeczkę jest. Co te dwa, trzy dni zbieramy. Ten ogóreczek jak będzie dobrze podlewany, to za dwa dni będzie taki sam duży jak tamte. Także tu mamy zebrane właściwie w szklarni wszystko, bo na razie nic więcej nie ma. Róża, poczekaj, ja to wezmę. Idziemy do warzywnika, czyli gdzie?
Yy, do grządki.
Do grządek. Daj mi ten nóż, bo nie mogę patrzeć na was. O, schowałaś go ładnie, ale to jest niebezpieczne. Dobra, to chodźcie razem. Tu jest bliżej chyba. Hej. Dziewczyny, <laughs> trzeba sobie życie ułatwiać. Dobra, to może od razu powiem dalej, co tu się dzieje. Na dzień dzisiejszy nie potrzebujemy zbierać porów ani selerów. To wszystko było bardzo późno wysiane albo wysadzone. Cebulki, dymki to już dzisiaj to właściwie to już był termin do zbioru takich, wiecie, gotowych cebul, ale my to dopiero mamy cokolwiek, co rośnie. Postaw, Liluś, to pudełko. Tu mamy dopiero marchew i cebulki, dymki. Tu mamy cebulki też, selera, pora. Tu mamy cebulki i fasolkę. To wszystko jeszcze właściwie jest w powijakach. Za chwilkę, kochanie. Albo dobra, już pójdźmy te ogóry, też tamte zbierzemy, bo jeszcze mamy trochę gruntowych i trzeba po prostu dużo jeść. Takie niektóre nam porosły, zobaczcie, taki <laughs> taka, gruby benek, tak?
Nożyk.
Taka, mo, mo, tego to chyba da radę odkręcić, wiesz, tak mi się zdaje, że on to jednak jak go będzie... Poczekaj, poczekaj, bo żebyś krzewu mi nie urwała całego. Najpierw spróbujemy, żeby tata to zrobił na własną odpowiedzialność.
Nożyk.
O, jak się tak trochę odkręci i poderwie, dwiema rączkami najlepiej robić. Takie nam bombki po, porosły.
Nożyk. A tutaj bombka.
Słuchajcie, wszędzie nam, no to ja tu przytrzymam, a ty go kręć w jedną stronę, tak. No, kręć, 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 kręć cały czas. O, widzisz, jak ładnie zszedł, jak się wykręcił? No, jakieś takie większe, co tam rosną, no, jakieś takie spompowane troszkę. Ja nie widzę, kochanie. No weź go, bo on większy już pewnie nie urośnie. Jak widzicie, tutaj mi wszędzie mi grasuje w tym ro- roku turkuć bardzo. I na przykład tutaj sadzonki, jak wsadziliśmy, popodgryzał, były bardzo nieładne. No, wysiałem jeszcze raz. Będą na późniejszy zbiór najwyżej. No nic na to się nie poradzi. Tutaj to samo.
Tutaj jest ogórek.
Jedna sadzonka padała, to się...
Tutaj malutki ogórek.
No, możesz go też zebrać. Jaśmince daj, bo ona się domaga. Ej, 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 mówię coś do ciebie. Podziel się trochę. Tu masz, zobacz, tuż też bombka urosła.
Ja trzymam, a ty, a ty ozepnij.
Halo, tu też bombka urosła.
Ja.
Przytrzymaj jej krzew, a ona niech sobie odkręci go. W jedną stronę, albo tak, no. No kręć, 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 kręć. Powinien sam się urwać, wiesz? Troszeczkę tu, o, proszę bardzo.
O, rzodkiewki!
Super. Ale jeszcze mamy ogórki w drugiej grządce, dzieciaki. Jeszcze skończmy już z tymi ogórami sprawę. Musi być jakaś mizeria i do kanapek. A, nie wspomniałem, no bardzo dużo nam, o zobaczcie, tu wysiałem nowe ogórki, bo nam wygryzł. No mam plagę w tym roku tych, tych. Dajcie Jaśmince też jednego urwać. Tam są jeszcze ładne, fajne, zobaczcie, ogóreczki. To większość tych sadzonek to tutaj naprawdę albo nie przeżyła, albo, albo przeżyła ledwo i są teraz wysiewane kolejne na bieżąco. Tu mi wygryzł też i przy fasolce, i jednej, i tam drugiej. No są duże, duże straty przez nich. No ale co zrobić, no. Yy...
Ale ogórek.
No idź tam, Jaśminka, z drugiej strony. Przejdź tam do, do Lili. Ale to są malusieńkie, tego nie zbieraj. Leć tam do Lili, ona ci pokaże. Zobaczcie, wszędzie te dziury od tych turkuci podgryzają co się da. No i nie dość, że jest wszystko opóźnione, to jeszcze mamy po prostu szkodnika w tym roku bardzo tutaj rozbuchan- z rozbuchanym ego. No, urwij go już. O, widzisz. No razem. Jaśminka, pomóż jej. Bo Lili nie daje rady. Dawaj, dawaj. <laughs> No dobra, i tu sobie zakończymy chyba kwestię ogórasów. Widzicie tutaj na przykład stare jakieś, o, tu turkuć, widać jak chodzi. I podgryz ten, koper nawet, zobaczcie, odgryz koper. Pewnie już nic z niego nie będzie, ale w ogóle tu bardzo słabo koper wykiełkował. Jakąś inną odmianę posiałem ze starych nasion. W innej grządce właśnie tam, co byliśmy przed chwilą, tam całkiem ładnie rośnie, chociaż dopiero jest malusieńki, to widzicie, kiedy ja to wysiałem, tak? Że to dopiero jest takie malutkie. No ale, ale rośnie, a, a tam nie, no nasiona były po prostu stare i coś tam nie dało rady razem z tymi szkodnikami też. Patrzę na cukinię, że tu jeszcze nawet żadna cukinia chyba nie rośnie w ogóle.
Już widzę. Tamtego widziałem jakiegoś.
Fasolki jeszcze też nie ma, bo to jeszcze wszystko małe. No, miejmy nadzieję, że troszeczkę coś się zbierze, ale nie dużo. Na razie nie zbieramy porów ani selerów, bo są y, malutkie. Można by było pojedyncze liście zebrać na, na rosołek, ale te co leżą takie na przykład, nawet ładniej będzie wyglądać. No ale nie ma sensu, bo mamy w domu jeszcze po prostu włoszczyznę. To samo z marcheweczką, to dopiero co się wszystko wykiełkowało, dopiero tutaj za, zawiązuje, że tak powiem, tu jakiś koperek też wyrósł. No, no jest to wszystko yy, takie malusieńkie, ale coś tam jest, dziewczyny mają radochę. Jak tam? Skończone z tymi ogórami?
No tak, ale tutaj możemy policzyć teraz.
To lecimy na rzodkiewki, tak? Dobrze.
osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden.
osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden ogórasów, tak? No i fajnie. I oj, przepraszam panią bardzo, w dzbanek uderzyłem. Jest bardzo mało tego wszystkiego, ale jest. Teraz rzodkiewy, jakieś bomby tu porosły, widzę. Ja cię, panie. No tutaj rzodkiewki też, pokażcie. Ole bomba, ale wiesz co, troszeczkę, nie, nie, nie. Trzeba to troszeczkę tak y, z tej ziemi. Zaraz jeszcze może obmyjemy, ale trochę zrzućcie po prostu tej ziemi, co tutaj jest. Jakie ładne bombki porosły. No ale zobaczcie, tu fajnie porosło. Mówiliście niektórzy, żebym nie siał, bo pójdzie w kwiat. Pięknie poszło w, w, w bulwę i nic się wielkiego z tym nie dzieje, złego. Natomiast tutaj po środku było też posiane z przeterminowanych nasion, ale z innej paczki i w ogóle nic nie powschodziło. Tak samo jak z pietruszką zresztą tutaj. No na pietruszkę to się długo czeka, ale dosłownie jakieś pojedyncze sztuki tylko po, powschodziły. Dziewczyny, jest taka prośba i porada. E, zbieramy takie duże, ale uwaga, no właśnie. Po pierwsze, zbieramy duże, po drugie zbieramy te z takiego zagęszczenia. Zobaczcie, tu są trzy. Zbierzemy jedną, żeby te dwie pozostałe mogły urosnąć. Rozumiecie? Ona, one mają wtedy więcej miejsca, żeby, żeby porosnąć.
Tutaj jest. Tutaj jest.
Tu macie zagęszczenie duże. Można tutaj poszukać czegoś.
Jest
Co to jest? No właśnie turkuć podjadek wpierdziela nam rzodkiewkę. No. No tak. Tu jest duże zagęszczenie, więc rzodkiewki mogą być niewielkie, bo one tak wtedy rosną takie nieduże. Ale warto co którąś tam wyrwać, nawet jak jest nieduża, bo te pozostałe też nie mają jak rosnąć. Piękna rzodkiewa, pani Różo. Pani Jaśmina też chce zerwać? Proszę bardzo, gdzie chcesz zerwać? Którą?
Ja dużo.
Te? No dobra, bierz. Śmiało.
Dużo.
No i powoli ruszaj, ruszaj i wyciągaj. No, dawaj dziada! Ciągnij, panie, tego dziada! Dobrze jest. Ciach, proszę bardzo. Tata troszeczkę pomógł. I do pudełeczka. Bardzo ładnie.
A tutaj takie. Tutaj takie.
No, ale też nie wyciągajmy wszystkich, bo nie zjemy tak szybko. Myślę, że już wystarczy. No to już ze dwadzieścia tych rzodkiewek żeście wybrały.
Tutaj. Tutaj jest.
Jeszcze tutaj, e, proszę Państwa, wybierzemy kilka na dzisiejszy obiadek koperków. Proszę, zobaczcie, tutaj jak rosną. Można sobie popatrzeć, któryś jakiś jeden większy taki na przykład
Tutaj. Tutaj jest taki win.
i po prostu go wyciągnąć. Kilka takich, gdzie tam jest zagęszczenie też duże, o tu na przykład.
Taki jest. Tu jest. Tutaj jest.
No i super, no to tak tylko, żeby dzisiaj na obiadek było do ziemniaczków, nie za wiele, tam powiedzmy z pięć jeszcze dodatkowo weźcie.
Mama, nie uwierzysz, tam powiedzieli.
Jeszcze można y, kilka wziąć szczypiorków, słuchajcie. Tylko żeby nie wyciągać całych cebulek, bo niech one sobie jeszcze rosną, to zobaczcie, mamy tu cebulkę, szczypiorek i można jakiś tam jeden cyk taki wyciągnąć, prawda? Jakiś taki długi, najlepiej ten zewnętrzny taki, nie tak w samym środku te najwyższe, tylko tutaj z boczku jak któryś jakiś rośnie. No róża, o tego na przykład możesz urwać, no powiedzmy, no. To, no brawo, no brawo, całą cebulę wyciągnęłaś. <laughs> No nic, zanieś do tego. Tego będziemy rwali, powiedzmy, a ja tu ci przytrzymam. Wyciągaj dziada, o. No i widzisz, masz sam szczypiorek, a cebulka będzie dalej jeszcze sobie troszeczkę rosła. No jak tam z tym koperkiem, już zebrany?
Jest zebrany i
Wszystko zebrane? No dobra, no to na razie tutaj nie ma nic ciekawego więcej. Mamy w tym roku póki co bardzo skromnie i przez cały rok nie będzie zbyt dużo, no bo mówię, to wszystko tak na szybko było robione, szkodnik tu pracuje bardzo i nam przeszkadza, ale coś tam rośnie, fajnie jest, że już trochę mamy i, i szczypiorku, i, i, i fasolka będzie, i, i, i rosną sobie selery, może troszeczkę marcheweczki, może jaka cukinia urośnie, trochę ogórków. No fajnie, no koperek, jakieś takie podstawowe rzeczy, rzodkiewki troszkę jest. Może jeszcze troszkę owoców nam się uda znaleźć, co?
Tak.
Motyl nam przyleciał na obiad tu.
Matejko!
O, ten jest bardzo piękny. I tam też jest piękny.
O, poleciał.
No, ju, ju. Ej, Mati!
To co robimy? Zbieramy te owoce, czy motyle zbieramy?
Zbieramy ma owoce.
Mot, mot, motyle! No i co tam, pani Różo, mamy do zbioru tam w tym naszym owo- owocowniku?
Malin.
Są malinki jakieś? Dobrze, proszę wiaderę, ale trzymaj to wiadro. Weź sobie tu złap za to. Troszkę malinek. W tym roku, yy, oj, krzewy to chyba po raz pierwszy tak zaniedbałem, bo zwykle to miały ściółkę, miały troszeczkę nawet jakiegoś nawozu czy coś, ale no w tym roku zająłem się, jak już mogłem czymkolwiek, to zająłem się tym warzywnikiem i, i szklarnią. No i ym, nie zapomniałem, kochanie, o owocach, tylko ja po prostu nie daję rady z tym wszystkim, żeby tak y, świetnie to wszystko zrobić. Ym, czasu brakuje. Tutaj macie ładne takie o, tu, tu troszeczkę pozbieracie. To mamy malinki. Tutaj już zaczęły się borówki też. To jest odmiana kaspliszka. No, to najwcześniej u nas owocuje. O, tutaj pięknie obsypane. Zaraz będziemy zbierać. No jeszcze tam jakaś odmiana Duke tu też jest wczesna. To też pozbieramy troszeczkę. Coś nie coś, pewnie jeden taki pojemniczek nam się uzbiera. No i co my tu jeszcze mamy? Jagoda kamczacka się skończyła. Może troszeczkę porzeczek nam się uda zebrać, ale nie wiem, czy już do końca dojrzały. I cóż jeszcze? Tutaj um, też mi grasuje szkodnik. Zobaczcie, podpory wyglądają lepiej niż, niż krzewy. Aż to wstyd pokazywać, ale pojawia się malina czarna. Tylko no to trzeba, kurczę, zadbać o to wszystko. Pojawia się malinka czarna, to troszeczkę sobie kilka sztuk zbierzemy, bo więcej tu nie ma. Tu jest troszeczkę, o, troszeczkę więcej. Bardzo fajna roślinka, bardzo fajny smak, tylko że kolczasta jest niestety, o, jak tutaj widać, kolce. No i to jest niefajne w niej. No i to, że trzeba się po prostu tym wszystkim zająć, żeby to dobrze, dobrze rosło, ale troszeczkę mi się udało tych, tych, tych nawozów takich jakichś po, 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 pokupować, no to może na jesień jak podsypię, to będzie lepiej na przyszły rok. Tu miała być malino jeżyna, ale widzę, że jakiś szkodnik ją po prostu ukatrupił tutaj. Zobaczcie, pousychały pędy, które miały owocować w tym roku, więc nie ma szału. Tutaj maliny ledwo rosną, poza, pozarastane to te maliny takie późne. Tutaj dziewczyny jedną grządkę wypieliły i trochę zrębki podsypały, ale generalnie no w tym roku owocowe krzewy to są bardzo zaniedbane, a na drzewach to prawie nic nie ma, bo to jeszcze nie terminy, tam parę wisien może się znajdzie, ale to Też, też nie za dużo. No ale o proszę, ile tutaj zebrały? Takich bardzo jasnych to nie zbierajcie, kochanie. To zaraz za, za, za dzień czy dwa pozbieramy, bo te to będą takie kwaskowe trochę, wiesz? No ja wiem, że wy jesteście nastawione na opędzlowanie wszystkiego tutaj. Jak patrzę na was i tu na te krzewy, o tu, to widzę, że zaraz tego nie będzie, jak tylko dojrzeje. No ale takie niedojrzałe nie zbierajcie, to się zbierze na drugi dzień. Co pani tu podjada? Że mówi pani, że pyszna.
Czarną borówkę.
Czarną. W sensie kolorek ma czarny, tak? To jest odmiana putte. Tata posadził jeden krzew kiedyś i teraz dosadziłem jeszcze dwa chyba, bo bardzo dobre, takie inne trochę. Mamy takie właśnie putte, to jest taka czarna i dziewczyny jeszcze bardzo lubią tę różową. Putte się pojawia bardzo wcześnie i jest długi czas, prawie cały sezon, a różowa Pink Lemonade jest pod koniec sezonu, też dziewczyny bardzo lubią. Ale generalnie to jak widzicie lubią wszystkie borówy. I ja chyba w tym roku po raz pierwszy nie dam rady policzyć, ile zebraliśmy, bo zwykle to zbierałem sam do takich wiadereczek, ważyłem je i woziłem do mieszkania. A teraz dziewczyny są tu ze mną bardzo często i proszę zobaczyć, krzewy się tylko trzęsą. Dziewczyny, to są jeszcze niedojrzałe owoce, zostawcie to. Jest jeszcze jeden krzew z tym putte. Chodźcie, zobaczymy, czy, czy są. Tutaj jest blisko. Ale też jeszcze nie, to jeszcze pojedyncze owoce tylko macie tutaj. Więc y, są, że tak powiem, y, straty przy zbiorach w tym roku. <laughs> I, i raczej nie policzę, ile, y, ile zbierzemy. Nie, no jedzcie, nie bój się, przecież to statystyki swoją drogą. Ta malinka czarna jest taka drobniutka. Ona oczywiście jak dostanie nawozu, dostanie tutaj troszeczkę opieki, żeby nie było tyle chwastów, jest dobrze podwiązana, ma słoneczko, ma, ma wodę, to będzie rosła dużo większa niż tutaj teraz jest u mnie, ale ogólnie rzecz biorąc w porównaniu do innych malin, to raczej jest taka skromniejsza, że tak powiem, natomiast bardzo, bardzo specyficzny smak ma i mi on bardzo, bardzo pasuje. O, jak widzicie, to jest no, dużo, dużo mniejsze, nie? Ale mi bardzo pasuje ten smak. Ja to lubię tak sobie przy krzewie stanąć i po prostu ją wcinać. Nie jest taka super wodnista, raczej taka bym powiedział właśnie prawie że pozbawiona wody, znaczy no, źle to ujmuję, no jest taka mięsista, jakby taka, taka treściwa, nie jest taka rozpływająca się w ustach, ale naprawdę ma bardzo fajny, specyficzny smak. Nie wiem jak go opisać, ale zachęcam was, żebyście sobie ją posadzili. To jest po prostu malina czarna, tak zwana. Nie wiem, czy gdziekolwiek ją kupicie na spróbowanie na rynku, bo ja nigdy nie widziałem, ale no podobnież w Ameryce bardzo jest popularna i, i, i zdrowa generalnie. Pasuje wam taki smak, czy nie?
Tak.
Tak.
Dobre?
Tylko nie będziemy.
Takie troszkę kwaskowe, ale jak dla mnie smaczne. Dla ciebie nie? Słodkie są dla ciebie? No to dobrze. No to cieszę się bardzo, że wam smakują.
Zbierajmy.
Dużo tego nie ma, bo mówię, to jest pierwszy rok, kiedy tak naprawdę ja zawsze krzewami to chociaż trochę się zajmowałem. I na wiosnę trochę je wyściółkowałem, odchwaściłem. W tym roku niestety no, już nie starczyło czasu, człowiek się zajął tym warzywnikiem, dlatego staram się właśnie ostatnio budować takie rzeczy, które będą dłużej służyć. No taka właśnie szklarnia, warzywnik, jakieś grządki, coś co kurczę co roku nie będę musiał poprawiać i co da mi możliwość, o jak tam nie będę musiał w przyszłym roku grzebać przy tym warzywniku, to po prostu się zajmę krzewami, nie? Czy drzewkami. Ty znalazłaś? No to pięknie, widzisz, tata już jest ślepy po prostu, stary, głupi, ślepy, a ty znalazłaś.
Tak.
No to wsuwaj, zobacz, czy ci smakuje, czy nie. Jak jest dojrzałe, to powinno być bardzo dobre. Malinojeżyna też polecam. I to chyba są już od jakiegoś czasu mm, dobre, tak? Odmiany bezkolcowe, bo to też jest bardzo kolczaste, to ma małe kolce, ale dużo. Są odmiany już bezkolcowe, polecam takie posadzić. Ja też chyba jak znajdę na to czas, to się pozbędę tych, a posadzę bezkolcowe, tylko widzicie jak to... Tu jeszcze w zeszłym roku było wyściółkowane ładnie, właśnie zrębka jakaś czy coś, no ale niestety to wszystko co roku albo trzeba robić to samo, albo trzeba na jakiś inny sposób wpaść i inną metodę zastosować, bo niestety będzie to wszystko zarastać. No. O, pani Różo, ale tata tu by tu kalafiora odstawił niezłego. Ja zapomniałem, że jeszcze sałatkę, którą ty sadziłaś, można ze dwa liście czy trzy zebrać, bo już tutaj się troszkę rozrosła. U dziewczyn w ich tutaj warzywniczku. Na razie niektóre rzeczy coś tam urosły, inne nie, nie urosły. Tu wpadł dziadek z mamą i podosadzali jakieś rośliny, które niektóre nawet sami, sami nie wiedzieli, co to, co to jest do końca. E, troszeczkę lepsze sadzonki poziomek, no sobie jakiś tam pomidorek, coś tam rośnie, ogóreczki. No nie ma na razie ogóreczków, ale no nie wiem, czy to jest zapylone, wiesz.
Tutaj taki malutki.
Zobaczymy. Tak jest, od spodu można tutaj, tak od dołu na przykład jest jakiś liść, ale ostrożnie, bo żebyście całej rośliny nie wyrwały. I po prostu tutaj sobie trochę odchylić i na przykład tego liścia łapiesz i zrywasz, tak? To mamy jeszcze a propos, a propos warzywek, bo taki mały, tego bierz, całego tu wyciągnij. O, i tego jeszcze. Róża, tego, tego, tego. O, no i dobra, i wystarczy. I to do pudełeczka, bardzo proszę, do pudełeczka z warzywami.
A my troszeczkę zjemy.
I będziemy mieli troszkę do sałatki jakieś, czy na kanapeczkę.
No, posialiśmy jeszcze raz fasolkę tutaj dzisiaj, bo niestety nie wzeszła. No, dziewczyny też sobie uprawiają, fajnie cieszą się. No, moi drodzy, kończymy filmik. Szaleństwa nie ma wielkiego z tymi owocami, warzywami. Po trochu, jeszcze oczywiście w sezonie będzie dużo więcej tych borówek, pewnie znowu zbierzemy, nie wiem, ostatnio zebrałem w zeszłym roku osiemdziesiąt pięć kilogramów, więc to na razie wygląda skromnie, ale, ale będzie coś, zawsze jest coś do pochrupania z, z warzyw czy, czy z owoców, więc warto co robić?
Uprawia się.
Ogród uprawiać, tak? Sadzić drzewa, krzewy owocowe, warzywka siać. No. Dziękujemy bardzo za uwagę, miłego dnia życzymy i żegnamy się, idziemy do pracy, będziemy składać meble, tak? Pa, pa!